Cześć widzowie, dzisiaj będziemy nagrywać, no, jak otwieram sto star dropów, tylko musimy się zalogować, nie wiem czemu, ale ja tak mam. No i tak, będę nagrywał, jak otwieram i może policzcie, ile będzie legend, czy zero, czy nie wiem. Bo
Rare.
czemu zawsze mi się to tak długo robi?
Super rare.
No, jak zwykle, tak długo mi się mi się robi.
Rare.
Same rzadkie i bardzo rzadkie. Ja bym chciał w końcu legendarne jakieś.
Epic.
Epickie. No może być epickie. Aha, no to fajnie.
Epic.
Znowu epickie? Może być chociaż jakieś mityczne, a nie tak. Leon.
Rare.
Rzadkie. No i co będzie z tego rzadkiego? Monety.
Rare.
Super. Rzadkie. No, rzadkie normalnie. No co z tego rzadkiego? Monety.
Super rare.
Rzadkie, bardzo rzadkie. Mm. Mm, Okej.
Rare.
Rzadkie. Serio? Rzadkie. To ile będzie w końcu legend? Bo...
Mythic.
Mityczne. Jedno mityczne już mam. Znaczy mamy. Jedno... Serio? Trójkąta gracza.
Super rare.
Bardzo rzadkie. Ciekawe, co będzie. Monety.
Super rare.
Bardzo rzadkie. Bardzo rzadkie. Niezbyt fajnie, ale wolałem by jakieś legendarne czy mityczne, a nie bardzo rzadkie.
Super rare.
Lepsze by było bardzo rzadkie. Znaczy, jakie bardzo rzadkie? Legendarne albo mityczne.
Rare.
Rzadkie. Rzadkie, rzadkie, bo jest obleśne. Nie, nie lubię rzadkiego.
Mythic.
Mityczne. Mityczne. Dwa, jakby to to chyba nie, no, dwa mityczne.
Rare.
Teraz będzie pewnie legendarne. Rzadkie. Ciekawe, co z tego będzie.
Rare.
Jakby to, to możecie liczyć, ile bardzo rzadkich, ile rzadkich i możecie liczyć, ile rzadkich, ile epickich, ile bardzo rzadkich.
Super rare.
Na przykład na razie mam bardzo rzadkie same i to mnie wkurza, bo nie chcę.
Rare.
Rzadkie, serio? Rzadkie musiało być? Ja by chciałem w końcu jakieś legendarne.
Super rare.
Legendarne. To proszę o legendę, bo mi tak niewygodnie.
Super rare.
Długo jeszcze? Kredyty. Akurat kredyty się rzadko trafiają. Oczywiście. Mam nadzieję, że kredyty, bo je... Nie, minutów nie potrzebuję. Ciekawe, ile zostało mi star dropów. Mam nadzieję, że szybko to będzie, bo nie wiem, nuda. Co to będzie? Co to jest? Dobra, widzowie, mam nadzieję, że się szybko skończy, bo mi się już nie chce otwierać. Ile jeszcze tego będzie? Nie, nie wiem. Mi się już nie chce tego otwierać. Dobra, widzowie, mamy mityka. Mityczny. Co to jest? Po co mi to jest? Bardzo rzadkie. Ciekawe coś tego bardzo rzadkiego, ale mi się już nie chce. Ja nie mam M. Ach, dobra. Nudzi się już tego to otwierać. Za pierwszym razem on się nie. Aha. Dobra, to już, bo normalnie nuda. Jeszcze star dropów będzie. Do Poco. Że na... Legendarne! I co z tego legendarnego? Serio?
Jess will fix it.
No nie mam tego, ale no po co mi to? Ach. Mam nadzieję, że będzie coś lepszego. Znaczy, legendarne było fajne, ale za kolejnym legendarny mam nadzieję, że będzie coś lepszego. Bo nudzi. Rzadkie. Ja bym chciał w końcu drugie legendarne, a nie tak cały czas rzadkie i rzadkie i rzadkie. Może być w końcu coś lepszego. Cały czas rzadkie, no ja nie wierzę. Dobra, miałem do Leona kredyty, ale ja bym chciał w końcu Lepszego jest bardzo rzadkie, epickie, rzadkie. Bo ja by chciałem legendarne. I lepsze niż mityczne, bo też chciałem. Bo już myślałem, że jak, nie wiem, te legendarne to będzie jakaś postać, ale skórka. Serio? Rzadkie. Dobra widzowie, mam mityczne. I co z tego mitycznego? Zaraz się dowiemy. Monety pięćset. Bardzo rzadkie. A kiedy w ogóle to się skończy? Bo już to nagrywam sześć minut i pięćdziesiąt sekund. Długo. Razem miałem rzadkie widzowie, więc nie zbyt fajnie. Bardzo rzadkie, też niezbyt fajnie. A chciałem by coś lepszego. Te gry mnie nie lubią. Dobra, kiedy już błyskawice. I to dalej. Yy,
Epic.
błyskotki. Następnym razem spróbuję nosem i zobaczymy, jak wyjdzie nosem. Nosem.
Super rare.
Nosem niezbyt fajnie wyszło, to spróbuję łokciem. Może łokciem. Łokieć.
Super rare.
Nie, dobrze nie wyszło. Widzowie, czym mogę zrobić? O, już wiem.
Super rare.
Bardzo rzadkie. Niezbyt fajnie. Niezbyt fajnie. Czym teraz? U! Rzadkie! To tym. Rzadkie? Dobra, widzowie, mamy rzadkie. Ale rzadkie mnie potrzebne. Dobra, widzowie, rzadkie, epickie. To błyskawicznie, fajnie. Rzadkie, tym bardziej niefajnie. Monety pięćdziesiąt. Za pierwszym razem epickie, ale nie fajnie, bo wiem, co ja trafię, pewnie nic fajnego. Tak jak myślałem. Nie, te epickie nie są fajne. Fajnie.
Te emotki. Dobra, widzowie, mamy rzadkie, bardzo rzadkie. Mam nadzieję, że coś fajnego, bo nudne jest to, że cały czas rzadkie. Szanse na ulepszę. Nic fajnego wiem, bo mam pecha. Mam, tak myślałem. Dobra, ile jeszcze tych y, star dropów będzie? Bo mi się już nudzi tak to otwierać. Rzadkie. A kiedy będzie jakieś kolejne legendarne? Już mam tysiąc tych tych. Już mam tysiąc tych jakichś... Yy, o, tych błyskawic. Miałem y, pięć. Nie, nie, nie wiem. Ja. Dobra, mamy rzadkie, nic fajnego. Jak zwykle, nic fajnego. To... To Leona? Dobra. Rzadkie. Kiedy się polepszy te rzadkie? Na przykład na legendarne. Bardzo rzadkie. I kiedy już nie będzie tego rzadkiego i bardzo rzadkiego. Dobra, miałem pięćdziesiąt monet, tutaj rzadkie. Mm, kiedy już? pięćdziesiąt monet. Epickie. W ogóle zauważyliście, widzowie, że jak ta gwiazda do was mrugnie, to wtedy jest bardzo rzadkie, epickie, legendarne, mityczne. A jak nie mrugnie, to rzadkie. Ja właśnie mam te rzadkie od razu. Wiem, że to będzie skórka. Na sto procent. Wiedziałem. Dobra, małym palcem to było. Dobra, miałem y, ileś tam monet epickiego, nie wiem ile, bo zapomniałem, ale miałem. I co da... Serio. Dobra, rzadkie, rzadkie, rzadkie. Cały czas rzadkie. Kiedy już? Ja to w końcu skończę te dropy. Już tu nagrywam jedenaście minut, a zaraz dwanaście. Dobra, kiedy już? Ale ona... Okej, może być. Rzadkie.
Mm. No to fajnie. Kiedy będzie legendarny jakiś? Ja się lubię być legendarnego. Czyli widać, jakie mam nieszczęście, tak? Tylko jedne legendarne.
Epic.
Teraz same epickie. Skórka. Wiem. Wiem, że to będzie skórka.
Mister Bat wants to play.
Wiedzieliście. A kiedy już będą jakieś legendarne i nie skórki? To już jest wkurzające. Mm. Epickie. Błyskawice. Albo monety, albo błyskawice, tak? I pewnie... No. Myślałem, że nie wiem. Kiedy w ogóle skończą się te star dropy? Legendarny w końcu. Mityczne. Nie wiem, ile było mitycznych, ale wiem, że jedne legendarne, ale ile mitycznych nie wiem, bo zapomniałem. dwieście błyskawic. Rzadkie. Super. Dobra, legendarne. I to legendarne. O, czy chyba skórka, nie wiem. Skórka! I kończymy ten odcinek, no bo już wszystkie star dropy zrobiłem, no to pa.